Siemanko. Nie wiem, czy słyszeliście, Niemcy podobno zawracają Anglików. Eee, znaczy samochody na angielskich rejestracjach. Nie wiem, na jakiej podstawie. To już to jest to plotka internetowa. Ale dzisiaj jest to kolejna z rzeczy, którą trzeba będzie sprawdzić. Co tu się dzieje. Już takich plotek, słuchajcie, jako przewoźnicy słyszeliśmy wiele. Także dzisiaj będzie trzeba to sprawdzić. Zapytam się na zresztą znajomych, którzy jeździli. Zobaczymy, co to jest. Na tą chwilę wiem, że można przejeżdżać na pewno tranzytem. To, że ma się samochód na angielskich blachach, to jedno. Ale przecież jest się Polakiem wracającym do Polski. Także opanujmy się. No czekamy wszyscy z niecierpliwością, czy Polska zostanie przeniesiona do tej zielonej, czy tam do jakiej tam innej strefy, bo to już jest cyrk. Mi się wydaje, że po prostu, no teraz Niemcy, Francuzi, no cóż, słyszeliście, Francja trzydzieści sześć godzin testy, nie? O co tu chodzi? Będzie tak jak w Holandii, czyli wet za wet. Skoro e, Angole utrzymują te sto siedemdziesiąt funtów i tak dalej, te przymusowe kwarantanny i tak dalej, po prostu Francuzi teraz im pokażą, jak to wygląda z drugiej strony. Czyli oni nie będą mogli wjeżdżać i tak dalej. Wszystko im zdechnie, po prostu wszystko im zdechnie. Po raz kolejny po prostu Angole się nauczą. W czym jest problem z tymi testami i tak dalej? Generalnie to jest takie psu na dupę. Skoro w Anglii tak naprawdę nie ma tej, tej, tej korony, to ile ja jestem w stanie jej przywieźć? No dobra, już pal licho, chcą się chronić, to niech się chronią i tak dalej. Oczywiście Francuzi używają argumentu, że chodzi o tą hinduską, ta, jakąś tam odmianę, czy tam indyjską, jak zwał, tak zwał. No generalnie chodzi o to, że jest to dziesięć dni kwarantanny, że nie można sobie na wakacje pojechać. Nie zapominajcie, słuchajcie, że mm, Londyn tak naprawdę jest francuski. To tak jak są pewne części w Anglii, gdzie są portugalskie, hiszpańskie i tak dalej. Tak Londyn jest francuski. Tam chyba największą, liczebnie największą mniejszością narodową, narodowościową to, jest, to są chyba Francuzi, francuskojęzyczni ludzie. Więc tylko o to i wyłącznie chodzi. Także jest szansa, że Francuzi wymuszą nam, żeby Angole zdali sobie spokój z tą kwarantanną, bo to, no, to już jest przegięcie pały po prostu. Nie można ani dzieci odwiedzić, kurwa, ludzie na pogrzeby nie mogą pojechać. To, to jest po prostu cyrk, nie? No taka medialna nagonka. Także trzymaj to. A propos, teraz będę wyjeżdżał dwudziestego. Eee, dobrze mówię? Nie, źle. dwunastego wyjeżdżam z Anglii do Polski, czerwca. Mam wolne miejsca. I dwudziestego powrót, z tym, że na powrocie dwudziestego, słuchajcie, no nie mam miejsc dla psów żadnych. Niestety jedzie ze mną już kotek, także żadnego pieska nie jestem w stanie wziąć. Co by się kotek nie zdenerwował. Cały czas tam, tak jak mówiłem, no za, z Polski do Kujawsko-Pomorskiego albo z Kujawsko-Pomorskiego przez Poznań i tam wiadomo okolice.
Dlaczego Poznań? No wiadomo, bardzo duża ilość dwo- e, pociągów, połączeń kolejowych i autobusowych, więc e, jest łatwo tam dojechać i lub sobie odjechać stamtąd, nie ma najmniejszego problemu. Do tej pory to się sprawdzało, nie zamierzam tego raczej zmieniać. No w Anglii, no to tak wiadomo, nie? No to środkowa Anglia i zachodnia Anglia, nie? No po Anglii to tak względnie, zobacz, za, zawsze to zależy od tego, ile osób jest i tak dalej. Także jak coś, to zapraszam. Jak coś się zmieni odnośnie testów, to dam znać. No na tą chwilę, tak jak zawsze było, pomagamy tam jakoś ogarnąć te testy i odnaleźć się w tej całej sytuacji z testami. Także jak macie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie.